Cześć moi drodzy, mamy tutaj monitor. Bardzo podobne monitory, ale też telewizory znajdziemy we wszystkich polskich domach, ale nie tylko polskich, na świecie również. Łączy je w zasadzie jedno. Ponad 90% tego typu ekranów ma proporcję 16:9, czyli 16 jednostek szerokości na 9 jednostek wysokości. Albo jeżeli podzielimy te dwie wartości, wyjdzie nam w zaokrągleniu 1,78 do 1. Jeszcze do niedawna korzystaliśmy z ekranów o proporcjach 4 do 3, czyli jeżeli to podzielić 1,33 do 1. Natomiast dzisiaj standardem jest właśnie taki. Czy to jest jakaś idealna liczba, idealna wartość? Trochę tak, ponieważ już w 1984 roku wyszło z działania matematycznego, że właśnie taki ekran będzie najlepiej odpowiadał, może niekoniecznie nam jako ludziom, ale unifikacji wszystkich standardów. Zanim jednak do tego przejdziemy, cofniemy się trochę w czasie i rozpoczniemy od historii. Serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy odcinek Kaś Wyjaśnia. Lecimy! A zacznijmy od tego, dlaczego ekrany, na które patrzymy, z których korzystamy, są zawsze szersze niż wyższe. Wynika to z prostej rzeczy biologicznej. Mamy dwoje oczu, które ustawione są szerzej niż wyżej. Znaczy ustawione są horyzontalnie, a nie wertykalnie. Gdybyśmy mieli oczy ustawione w osi pionowej, prawdopodobnie ekrany byłyby dzisiaj ustawione nieco inaczej. Naszym wzrokiem obejmujemy około 180 stopni patrząc na szerokość i tylko około 90 stopni patrząc na wysokość. Oznacza to, że idealny obraz, jeżeli chcielibyśmy pójść do kina, tak żeby obejrzeć go, powinien być co najmniej dwa razy szerszy niż wyższy. Wypadałoby też dodać pewne zaokrąglenie, to znaczy tutaj te 180 stopni kończy mi się po bokach, natomiast gdyby ekran był tam, no to rzeczywiście nie obejmowałby całego ekranu. I tak właśnie powstał jeden ze standardów CinemaScope i Paramount, czyli 2,30 do 1, ponieważ był on lekko zaokrąglony i już w okresie powojennym w kinach amerykańskich był wykorzystywany, to znaczy anamorficzny obraz był na lekko zaokrąglonym ekranie wyświetlany właśnie w proporcjach 2,30 do 1. Tymczasem cała telewizja trzymała się standardu 4 do 3, czyli standardu, który został zapoczątkowany przez pierwsze taśmy filmowe 35 mm. I zaszył się on w telewizji na bardzo długo i też w komputerach, w późniejszych monitorach z jednego prostego powodu. Budowa telewizora czy też monitora kineskopowego jako miotacza wiązek elektronów odchylanych za pomocą elektromagnesu działała w ten sposób, że najbardziej optymalny ekran takiego kineskopowego wyświetlacza musiałby mieć kształt koła. To znaczy, że do każdego miejsca na ekranie elektromagnes musiałby odchylać wiązki elektronów w ten sam sposób. Jako że okrągłe telewizory nie pasowały nigdy twórcom treści, zastosowano Nieco kompromisowe rozwiązanie do tego, żeby ekran był troszeczkę szerszy dzięki naszym oczom i temu, jak postrzegamy rzeczywistość, niż wyższy, ale jednocześnie bliski temu idealnemu rozwiązaniu koła. To wszystko sprawiło, że w latach 80., kiedy wchodziły pierwsze monitory, kiedy mieliśmy już sporo telewizorów, ale jednocześnie sale kinowe przyciągały widzów, którzy oglądali filmy na bardzo szerokich ekranach, doszło do tego, że potrzebowaliśmy jednego standardu. I tak, SMPTE, czyli organizacja, która standaryzowała obraz w telewizorach, w kinematografii z technologicznego punktu widzenia, zaczęła rozważać, co można zrobić, żeby możliwie zunifikować wszystkie te standardy. I tak, w 1984 roku dr Cairns H. Powers SMPTE nałożył na siebie pola najpopularniejszych ówcześnie standardów, od 5:4 i 4:3 do tych super szerokich 2:30, 2:20 do 1 i zauważył on pewną prawidłowość. Otóż najmniejszy ekran, który wyświetliłby obraz ze wszystkich tych standardów, jednocześnie wyświetlając najmniej czarnych pasów, czy to po bokach, czy na górze, miałby właśnie 16:9, takie proporcje. Jednocześnie też, patrząc na wspólne pole nałożonych na siebie wszystkich tych standardów, dostrzegł on, że prostokąt ten ma również proporcje 16:9. To nie był przypadek. Okazało się, że 16:9 z matematycznego punktu widzenia idealnie łączy w sobie wszystkie dotychczasowe standardy. Od tego najbardziej wąskiego 4:3 czy 5:4, jak było to popularne w Europie, do tych najbardziej szerokich. Korzystając z ekranu o proporcjach 16:9, jednocześnie tracimy najmniej, zmniejszając inne obrazy. Jednocześnie też nie musimy produkować dużych ekranów, tracąc na surowcach, jeżeli chcielibyśmy wyświetlić obrazy z tych wszystkich źródeł. 16:9 okazało się być złotym środkiem. Nawet jeżeli komputerowcy uważali przez pewien czas inaczej, bo 16:9 nie było standardem, który bardzo szybko przeniósł się z telewizji, bo właśnie standard HD TV zaadoptował te proporcje 16:9. Nie pojawiło się tak szybko w komputerach. Tutaj przez pewien czas proponowane były inne proporcje. Otóż producenci laptopów od początku wiedzieli, że 4:3 w laptopach się nie sprawdzi. Klawiatury są szersze niż wyższe. I nawet jeżeli byśmy pod klawiaturą umieścili całkiem spory touchpad, to wciąż okazywałoby się, że monitor będzie nam powodował po prostu zamieszanie. Dlatego też producenci laptopów na początku rozwiązywali to w ten sposób, że pojawiły się laptopy, w których po otwarciu ekranu. Klawiatura rozsuwała się, jest to jeden z popularniejszych i ciekawszych tego typu rozwiązań jeszcze z lat 90. Natomiast szybko ustalono, że takie proporcje ekranu do laptopa po prostu nadawać się nie mogą. I wpadli oni na pomysł, że będą tworzyć ekrany o proporcjach 16:10, a więc mające 10% więcej obrazu, co sprawdzało się idealnie w pracach biurowych i przez pewien czas to właśnie standard 16:10 był tym najbardziej promowanym przez producentów sprzętu komputerowego. Z czasem okazało się jednak, że po pierwsze Unia Europejska mocno naciskała na unifikację standardu wyświetlania do 16:9. No, Unia Europejska nawet dla największych malkontentów muszą oni przyznać, że ma pewne racje między innymi w działaniach na rzecz unifikacji różnych standardów. Dzięki temu dzisiaj w każdym urządzeniu korzystamy z tak standardowych rozwiązań jak porty USB, chociaż niektóre firmy, pozdrawiam Apple, dalej się z tym nie chcą zgodzić. Natomiast co przekonało twórców sprzętu elektronicznego, w tym między innymi monitorów, że 16:9 jest lepsze od 16:10? Oprócz tego, że mogą to wytłumaczyć tym, że ej, no przecież w domach macie już telewizory 16:9, że to jest standard do wyświetlania obrazów DVD i telewizji HD, to to, że mogą oni zaoszczędzić te 10% tafli, szkła i elektroniki na produkowaniu takich monitorów. Oznacza to więc, że mogą wyprodukować o jeden monitor na każde 10 monitorów więcej z tego samego szkła, z tych samych matryc, co przekłada się na niższe koszty produkcji, a w zasadzie mogą sobie oni zażądać za taki monitor przecież dokładnie tyle samo od nas, bo powiedzą tylko, że no, monitor jest przecież w zasadzie taki sam, a tylko trochę inne proporcje. To jest oczywiście skrót myślowy. Natomiast, żeby zapamiętać, 16:9 w 1984 roku jest wynikiem działania matematycznego, które sprowadziło do wspólnego mianownika wszystkie istniejące wtedy standardy i okazało się, że jest po prostu najlepszym rozwiązaniem do tego, żeby wyświetlać to wszystko, co już istniało w jednym zunifikowanym standardzie 16:9. A że 9:16 nie działa, to dlatego, że nasze oczy są takie, a nie takie. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Do następnego razu. Trzymajcie się i oglądajcie nasze pozostałe materiały. Cześć.